Z ewangelii według świętego Łukasza Jezus powiedział do faryzeuszów: Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior, i dzień w dzień ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami imieniem łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a także psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz, i został pogrzebany. Gdy cierpiąc męki w otchłani podniósł oczy ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie i zawołał Ojcze Abrahamie ulituj się nade mną i przyślij Łazarza aby koniec swego palca umoczył w wodzie i ochłodził mu język bo strasznie cierpił w tym płomieniu lecz Abraham odrzekł Wspomnij synu że za życia otrzymałeś swoje dobra a Łazarz w podobny sposób niedole teraz on tu doznaje pociechy a ty męki cierpisz a ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść, także nikt choćby chciał, stąd do was przyjść nie może, ani stamtąd nie przedostają się do was. Tamten rzekł: Proszę cię, więc ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem pięciu braci, niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: Mają mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten. Lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Oto słowo Pańskie.